I tak to się musiało skończyć. No może nie aż 0-6, 0-6, bo to jest jednak szokujący wynik. To jeszcze raz powtórzę, to w czasach Steffi Graf takie demolki w finałach się zdarzały.
Iga Świątek mistrzynią Wimbledonu, ale jaką mistrzynią? 6-0, 6-0. Amanda Anisimova, no nie pokonana, tylko rozbita. Witamy serdecznie w Supertenisie online, już z takimi pięknymi tłami, które sobie wgraliśmy. Chociaż powinny to być korty trawiaste, ale nie są, nieważne. Jesteśmy tacy szczęśliwi, że teraz o tym rozmawiamy. Michał Chojecki, dzień dobry, dobry wieczór zarazem. Cześć Michał, mikrofon jest twój po prostu.
No bardzo, bardzo dobry dzień nawet. Witam wszystkich. No, Polka demolka, naprawdę niesamowity mecz Igi Świątek. 6-0, 6-0 w wielkoszlemowym finale. No, po prostu to tylko chyba Iga tak potrafi. Kiedyś tak potrafiła Steffi Graf, ale to były dawne dzieje, zupełnie inne czasy. Teraz Iga Świątek no, znów pokazała, że nigdy nie można jej skreślać. Ja powiem szczerze, ja nie będę tutaj udawał mądrzejszego niż jestem, że się spodziewałem tego zwycięstwa. No tak może od połowy turnieju zaczęło tak mi kiełkować, że rzeczywiście Igę Świątek stać na to, żeby tutaj do końca tą niesamowitą formę utrzymać. Ale oczywiście jest to, no myślę, że dla wszystkich ogromne zaskoczenie, że Polka w sezonie, w którym wszystko tak szło jak po grudzie, w którym nie zdążyła się odrodzić na tej swojej ukochanej mączce, nagle przyjeżdża na Wimbledon i po prostu no, zmiata kolejne rywalki. Ile? Jednego seta przegrała tylko z Katie McNally i potem po prostu szła jak po swoje. No, niesamowity pokaz siły i pięknie utarła nosa krytykom, którzy już mówili, że Iga się skończyła, że ona już niczego nie wygra, że ona ma zbyt jednostajny tenis, że za mało potrafi, że konkurencja jest za słaba. Po prostu Iga jest wielka, znów pokazała, że to jest po prostu genialna, genialna sportsmenka, która no, prędzej czy później musiał przyjść kryzysowy moment, no ale wielkich mistrzów właśnie się poznaje po tym, jak z tego kryzysu potrafią się podnieść.
Michale, jakbym ci pewnie przed startem tego turnieju powiedział, że Iga wygra ten turniej, to może byś mi jeszcze uwierzył, ale że wygra w finale z pogromczynią Aryny Sabalenki 6-0, 6-0, nieważne kto by to był, trafiło na Amandę Anisimową, no to chyba byś, no na pewno byś mnie wyśmiał, a teraz rozmawiamy o tym, co się naprawdę wydarzyło.
Powiem szczerze, że przypomniała mi się teraz taka rozmowa z Tomaszem Wolfkiem, znanym też ekspertem, komentatorem tenisa. Pamiętam, że jak Iga już była w takim no, największym dołku, jeżeli chodzi o ten sezon, kiedy przegrywała ten mecz na mączce, to żeśmy właśnie rozmawiali i tak żeśmy sobie pod koniec już tej rozmowy pożartowali, że jaka to była piękna historia, gdyby Iga Świątek właśnie na tej wimbledońskiej trawie się odrodziła i wygrała Wimbledon, że to wręcz po prostu jak scenariusz hollywoodzkiego filmu. I tak się właśnie stało, no ale no rzeczywiście, no nie będę tutaj udawał, że jakoś to przewidziałem. No nie, to po prostu jest taka historia, że chyba żaden tenisowy ekspert się tego nie spodziewał, chociaż oczywiście poza Amandą Petkowicz, która w czasie byłą tenisistką, teraz ekspertką, która w czasie turnieju w Bad Homburg nagle w czasie jakiegoś meczu zobaczyła, że jakiś sokół krążył kilka razy nad głową Igi Świątek i powiedziała, że dla niej to jest znak, że ona wierzy w <laughs> takie przepowiednie i że Iga Świątek wygrał Wimbledon.
Ciekawe.
Wszyscy pewnie czytali te jej wypowiedzi, że jakieś wariatki, a to się okazało, że Amanda Petkowicz miała rację, zresztą przesympatyczna osoba. No jeżeli chodzi o sam finał, no ja troszkę się spodziewałem właśnie, że Amanda Anisimova nie udźwignie presji tego finału. To jest jednak ogromne obciążenie mentalne, cała ta otoczka wielkoszlemowego finału, jeszcze na takim korcie jak ten kort centralny w Wimbledonie, czyli ta świątynia tenisa. No, Amanda wyszła i była po prostu wyraźnie spięta, usztywniona, a Iga jak to Iga, no, Polka demolka włączyła tryb turbo od pierwszej piłki, tak jak pamiętam ten słynny finał turnieju WTA w Rzymie z Karoliną Pliszkową, kiedy też Iga po prostu zasuwała jak taki mały motorek po całym korcie, bombardując Czeszkę, która w ogóle nie wiedziała, co się dzieje, i tak samo było dzisiaj. Cały czas presja od pierwszej piłki, niesamowicie głębokie, precyzyjne uderzenia. Amerykanka nie miała po prostu na ani chwili oddechu i to się wszystko tak nałożyło. Ta jej niedyspozycja mentalna, wyraźne usztywnienie w połączeniu z tą niesamowitą intensywnością Igi Świątek, która jak to zawsze w wielkoszlemowych finałach od pierwszego gema narzuca kosmiczne tempo. I tak to się musiało skończyć. No może nie aż 0-6, 0-6, bo to jest jednak szokujący wynik. To jeszcze raz powtórzę, to w czasach Steffi Graf takie demolki w finałach się zdarzały, jeżeli chodzi o turnieje Wielkiego Szlema. No Iga Świątek, która zawsze mówiła, że Steffi Graf jest takim dla niej idolką i wzorem do naśladowania, zawsze mówiła, że bardzo podziwiała tą legendarną Niemkę. Pięknie poszła w ślady Steffi i powiem szczerze, że dla mnie to jest taka dodatkowa satysfakcja, bo Steffi to była taka moja pierwsza tenisowa idolka i tym piękniejsze wspomnienia teraz odżyły w połączeniu z tą radością z wielkiego triumfu naszej rodaczki.
Michał, tyle wątków, oczywiście mamy czas, możemy sobie jeszcze o tym wszystkim rozmawiać. To ja cię zapytam i też być może sam spróbuję sobie na to pytanie odpowiedzieć.
Czy miałeś taki moment, w którym pomyślałeś, że Amanda Anisimova w końcu wróci do gry i że ona w końcu pokona ten stres związany z debiutem w finale Wielkiego Szlema? Bo ja po jednej chyba zepsutej czy drugiej piłce, taki forehand po linii na początku drugiego seta, gdy był ten taki, nie wiem, nazwijmy to pisk rozpaczy, już wtedy stwierdziłem, że chyba <clears throat> o ile szansa na wygranie gema jest, o tyle już na powrót do gry nie, ale czy ty być może widziałeś taki moment, w którym jest szansa się w tym meczu dla Amandy Anisimowej zaczepić, chociaż wydaje mi się, że też potwierdzisz moją wersję, że tutaj od początku do końca wszystko szło do jednej bramki, zresztą już takiego stwierdzenia chyba użyłem przy okazji i półfinału, i ćwierćfinału, co oczywiście tylko też świadczy o klasie Igi podczas tego turnieju na Wimbledonie.
Znaczy na pewno ważnym momentem był ten początek drugiego seta, bo często tak jest, że jednak, no, podobnie jest zresztą jak w półfinale z Belindą Bencic, też pierwszy set był jednostronny i było pytanie, czy rywalka Igi w półfinale Szwajcarka, teraz Amerykanka, będzie w stanie podnieść poziom, wrzucić wyższy bieg na początku tego drugiego seta, bo często w tenisie tak jest, że kiedy set się nie układa, magazynujesz siły na kolejną partię i potem jest zupełnie nowe otwarcie i widać było, że Amerykanka wyszła na kort w tym drugim secie z takim postanowieniem, żeby coś zmienić, żeby zagrać lepiej i do pewnego momentu to rzeczywiście tak wyglądało, że ona gra na trochę wyższym poziomie, no ale też ogromne uznanie i brawa dla Igi Świątek, która wiedziała, że to jest właśnie taki moment, w którym trzeba znów jeszcze bardziej docisnąć. Chociaż nie wiem, czy jeszcze bardziej <laughs> można było w tym meczu docisnąć, ale no Iga cały czas czujnie nie zwalniała tempa, cały czas była ta presja, cały czas były te głębokie uderzenia, bardzo precyzyjne, naprawdę była niesamowicie imponująca właśnie jakość returnu, jakoś taka głębokość i siła returnu i też naprawdę jak tylko te wymiany były trochę dłuższe, Polka cały czas imponowała naprawdę takim świetną kontrolą głębokości uderzeń, tak żeby Amerykanka nie miała czasu, żeby wyprowadzać te swoje potężne uderzenia, zwłaszcza z backhandu, którym imponowała na drodze od tego finału, choćby w meczu z Aryną Sabalenką.
Chyba nie.
Iga naprawdę no zupełnie zneutralizowała te największe moce Amandy Anisimowej właśnie tą taką szybkim tempem i kontrolą głębokości uderzeń.
Michał, ty uważasz, że finał z Aryną Sabalenką byłby zupełnie inny, czy tylko inny?
No na pewno, na pewno, to nie mam co do tego wątpliwości. No tak jak mówię, no Amanda Anisimowa chyba, no, nikt tutaj nie ma wątpliwości, no nie poradziła sobie po prostu z takim ciężarem gatunkowym wielkoszlemowego finału.
Takie myśli nie naszły.
No bardzo dużo rywalek, bardzo dużo innych tenisistek też tego nie udźwignęło. Naprawdę Amanda nie była pierwsza i na pewno nie będzie ostatnią tenisistką, która ta otoczka tego wielkoszlemowego finału po prostu no, przytłoczyła. To już się okazało jednak, że to za duży ciężar dźwigała na plecach jeszcze w połączeniu z tym, kto stał po drugiej stronie siatki, jaką jakość tenisową zaprezentował, to się wszystko, tak jak mówię, no, skumulowało i tak się skończyło, jak się skończyło. No ale też naprawdę niesamowite rekordy Iga pobiła kolejne. No, Iga sama na każdej konferencji prasowej pytają ją o kolejne rekordy i ona się tak śmieje, że co mecz to nowy rekord. Natomiast no, Iga znów no, została chyba pierwszą tenisistką od Ashley Barty, która zapisała na swoim koncie wielkoszlemowe triumfy wygrane na wszystkich trzech nawierzchniach, czyli przypomnijmy oczywiście te 4 triumfy na mączce Rolanda Garrosa, ten US Open, czyli triumf w 2022 roku na kortach twardych, no i teraz skompletowała hat-tricka właśnie tych wielkoszlemowych triumfów, jeżeli chodzi o nawierzchnię, wygrywając Wimbledon.
No chciałem cię właśnie o to, Michał, zapytać, bo mamy już sporo tych triumfów Igi. Oczywiście oby ich było więcej. Mamy 4 szlemy zdobyte na kortach Rolanda Garrosa, mamy wygrany US Open, o czym mówiłeś, w 2022 roku. 3 razy z rzędu wygrany turniej wielkoszlemowy w latach 22-24. Dorzucamy do tego Wimbledon. Który ten turniej wielkoszlemowy w wykonaniu Igi był dla ciebie najbardziej spektakularny? Da się to w ogóle jakoś skategoryzować, wybrać, jakbyś to osadził w tej karierze Igi? To mam na myśli triumf Igi na Wimbledonie, tak spektakularnym finałem.
Znaczy na pewno no, najbardziej taki spektakularny, jeżeli chodzi o w ogóle wydarzenie, chociaż no czy ja wiem, ale no na pewno ten pierwszy to była absolutna sensacja, to Iga pięknie się przywitała na tej wielkoszlemowej scenie, ale no, to pamiętamy też te niecodzienne okoliczności, te takie smutne, puste korty w czasie tej pandemii, jeszcze ta jesienna otoczka, no ale to było no, wielkie sensacje, takie jak tak, wielkie otwarcie.
No, odbierała w maseczce nagrodę Iga.
Natomiast jeżeli chodzi o taki no, historię, jako taki właśnie, tak jak mówię, scenariusz na hollywoodzki film, to myślę, że właśnie ten triumf był taki najbardziej niesamowity. No właśnie, no po tym wszystkim, co Iga w tym sezonie przeżywała, te chwile zwątpienia, te momenty, kiedy już ją skreślano, kiedy wieszano na niej psy, na niej oczywiście na zespole jej, no wielkie przełamanie i no niesamowity, niesamowity powrót Igi Świątek i tak jak mówię, no piękne, piękne takie utarcie nosa tym krytykom, którzy już głosili, że to już jest koniec tej kariery.
No właśnie, trochę zmieniamy zwrotnicę. Mamy Igę w półfinale Australian Open, będącą już o włos od finału. Półfinał Rolanda Garrosa, wygrany Wimbledon. Tak naprawdę zmieniamy narrację i uważamy ten sezon za jeden z lepszych Igi, od kiedy ona gra na zawodowych kortach, tak mi się wydaje. Też tak bym cię zapytał, czy mamy już kandydatkę taką murowaną do tytułu sportowca, sportowczyni sezonu. Ja już ci od razu mówię, zajrzyj na Twitter Roberta Lewandowskiego, bo tam został już dodany mem, czyli Robert Lewandowski blokujący Igę na telefonie, która pisze do niego, co tam? <laughs> I podziękowania, gratulacje od Roberta dla Igi.
Czyli Robert wrzucił, a to znaczy tak, no ja ostatnio przed każdym plebiscytem, również teraz przed tym plebiscytem, którym Iga już nawet nie pamiętam, które miejsce zajęła, bo chyba to już wyparłem ze świadomości, ale dla mnie to było kompletnie niezrozumiałe, jak można tak nisko umieścić no, w głosowaniu. No.
No, my jako redakcja Super Expressu daliśmy ją wysoko, z tego co pamiętam.
Ciekawe, jakie to było głosowanie. No ja byłem przekonany, że Iga, oczywiście ja naprawdę doceniam wielki sukces naszych sportowych olimpijczyków i też rozumiem to rozczarowanie, że Iga wywalczyła w cudzysłowie, tutaj w wielkim cudzysłowie, tylko brąz, ale no, po triumfie w Roland Garros i po tym, co Iga wyprawiała w ogóle na mączce, to dla mnie to było nie do pomyślenia, żeby tak nie docenić tych dokonań Polki, ale już mniejsza z tym, zresztą mniejsza z tym. Natomiast no teraz no, dla mnie no, oczywiście, że absolutną kandydatką numer jeden do miana sportowca roku jest w tej chwili Iga Świątek, bo w zasadzie nie ma porównania, no ale kto wie, co się jeszcze wydarzy do końca tego roku.
No i właśnie, ja sobie aż się przesiadam. Jeszcze cię zapytam. Robert Lewandowski, tak jak mówiłem, docenił ten triumf. Niesamowici goście w sztabie, tak można to określić, Igi Świątek, a więc gwiazdy Hollywood. Iga jest już taką pełną gębą, zwłaszcza po triumfie na Wimbledonie, który uchodzi chyba za najbardziej prestiżowy turniej wielkoszlemowy. No jest już taką pełną gębą, absolutnie ambasadorką polskiego sportu na cały świat. Z tym się chyba zgodzimy.
No <laughs> oczywiście, no. To pięknie, pięknie nas reprezentuje i też pięknie promuje polskie przysmaki. Oczywiście ten makaron z truskawkami, ale też teraz ostatnio Iga została zapytana, idąc na trening, o taki, jak jest takie ulubione niezdrowe jedzenie, to się tak nazywa, czyli ten cheat.
Cheat meal.
Tak, cheat meal. No Iga tak powiedziała, że no makaron z truskawkami to nie jest do końca cheat meal, po czym tak się chwilę zastanowiła i wystrzeliła pasztet. No i pewnie tutaj już kibice na całym świecie pewnie już ruszyli do Google'a i pewnie googlowali, szukali w wyszukiwarkach, co to jest pasztet. No Iga pięknie promuje naszą polską kulturę i naprawdę no tylko bić brawo.
No dobrze, drogi Michale, to jeszcze wróćmy do tego tenisowego tematu, czyli Iga i jej druga połowa sezonu, chociaż już może bardziej trzeba to nazwać, że jesteśmy za półmetkiem, bo mamy 3 turnieje wielkoszlemowe za sobą.
No tak.
Wracamy za chwilę pewnie na beton, chociaż niektóre turnieje rozgrywają się też na kortach ziemnych, ale już pewnie gdzieś z tyłu głowy będzie misja US Open. Co ta Iga może nam jeszcze zdziałać w tym roku twoim zdaniem? Najtrudniejsza misja Wima Fissette'a, która miała być może i nawet rozłożona na więcej niż jeden sezon czy pół roku, została zrealizowana od razu, więc co dalej?
No sky is the limit, mówiąc tak po angielsku, czyli no nie ma dla żadnych ograniczeń, skoro Iga Świątek przyleciała do Londynu i wygrała na tej wimbledońskiej trawie, na której wszyscy zawsze mówili, że ona tam sobie nie poradzi, bo ma pewne ograniczenia. No to dlaczego miałaby nie powtórzyć sukcesu z 2022 roku w US Open, chociaż oczywiście tutaj konkurencja będzie dużo silniejsza. No, pamiętajmy jednak tą ostatnią historię triumfu w Wimbledonie, że tam w zasadzie co rok wygrywał kto inny i zawsze były sensacyjne mistrzynie. No i tak też można, no może nie sensacyjna mistrzynią jest Iga Świątek, ale na pewno jest to duża niespodzianka, nie tylko patrząc przez pryzmat dokonań Igi przez cały rok, przez ostatnie 12 miesięcy, ale również tego, jak sobie Iga do tej pory na trawie radziła. No ale tutaj też bym troszkę tak studził głowy, bo pamiętajmy jednak, że w tym US Open może być po prostu trudniej. No, wróci Aryna Sabalenka, która na tego typu nawierzchni radzi sobie kapitalnie, co potwierdziła rok temu. Wróci Coco Gauff, którą na pewno bardzo podrażniło to niepowodzenie na trawie, na której w tym sezonie nie wygrała żadnego, nie tylko meczu, ale nawet seta. Ona na pewno przed tą własną publicznością i po tym właśnie no, teraz miała dłuższą przerwę. No na pewno zrobi wszystko, żeby wrócić w wielkim stylu. Będzie oczywiście Madison Keys, będzie dużo, dużo tenisistek, które na pewno będą groźne, no ale no, dla nas jest na pewno najważniejsze, że Iga się pięknie odrodziła już w rankingu WTA, teraz będzie na trzecim miejscu, w rankingu WTA Race będzie na drugim miejscu, czyli w tym rankingu zliczającym punkty wywalczone w tym roku. No, czyli no, całkiem nieźle jak na kryzysowy sezon.
Zdecydowanie tak, piękna puenta. Michał, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję za cały Wimbledon. Fajnie, że nagraliśmy tyle odcinków Super Tenisa, bo to oczywiście oznaczało, że Iga dotrwała do samego finału, a w tym finale no to już czasem brakowało mi słów, gdy patrzyłem na to, co się dzieje. No i cóż, zmienimy szyld i pewnie będziemy obserwować sytuację dalej, tylko już z innymi turniejami w tle. Bardzo Ci dziękuję za cały Wimbledon, no i dziękuję Wam wszystkim za to, że nas oglądaliście, no i razem z nami analizowaliście poczynania, no nie tylko Igi, też Kamila Majchrzaka i innych naszych bohaterów polskiego tenisa w tle. No i oby tak dalej. Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.